Yo guys, hello, hello. Are we hearing ourselves? Czy my się słyszymy? Wyłączę skrypty, żebyście nie widzieli, że jestem jebanym skrypterem. A nie, każdy wie już. Wiemy, okej. Nie wiem, czy mi zawodnicy przyjdą, bo się spóźniłem 2 godziny. Tak, są zawodnicy, pierwszy zawodnik. Tomek piąty. Gdzie są blondyni? Halo, blondyni? Halo, halo, tu Londyn. Ona blondi, a blondyn. Niestety Szambonurek zignorował wasze prośby o to, żeby wrócił na kasterkę. Moim zdaniem bez Szambonurka no to nie jest to samo, bo jest główną gwiazdą tego show. No ale trudno, no jak Szambonurek stwierdził, że chce zamordować polskiego GeoGuessera, no to kurwa trudno całkiem, no to całkiem trudno. Rosołek, grasz mordko. Mordeczko nie, mój teammate śpi, nie, mnie nie ma w domu. Okej, walkover. Nie ma blondynów, nie ma blondynów, wielkie kurwa zabicie GeoGuessera. Jakie są sprawy bieżące? Sprawy bieżące są takie. Tak prezentuje się tabela ekstraklasy. Mamy tu ranking, nie? Dwie drużyny zostały zdyskwalifikowane. Negros Enjoyers za skryptowanie, UPO Team za bycie chujowym. Znaki zapytania pewnie nie zagrają, bo to Gambit i Gambit się zapisał w ostatni dzień, żeby nie chcieć przyjść na żaden mecz. Czyli pierwszy mecz będzie Tomek 5 i Filip, czyli DHL na Mimi oraz Wodaka. Okej, przyznają się do skryptowania. Okej, przyznanie się do winy. Ban, ja bym wybaczył. Okej, to wybaczamy jednak. I w ogóle ptaszki ćwierkają, że jakiś zawodnik z naszej ligi chyba, Tydan, podobno skryptował. Usunął konto w ogóle po tym, jak został wydradzony, że skryptuje. I właśnie chcemy to zinvestigatować. Czy grał jakieś mecze, czy przyskryptował w tych meczach? O co tutaj chodzi? A replay jakiś tego Anonymusa, co on odjebał? To NMPZ jest czy co? No Bułgaria, tak? A nie. A tak, dobra. No i co on myśli? O czym on myśli, Mordka? Ukraina! <laughs> Okej, mocne, mocne, mocne. 1600 by the way. Aha, 1900, okej, z usuniętym kontem. W której drużynie on gra? Drużyna Lotus, o Lotus. Tutaj w ogóle mamy spreadsheeta, ale oni wjebali kurwa dwie gry, no to o czym my mówimy? Tutaj nie skryptowali, widać. Dobra, case closed, kurwa, case closed. To chuj, no to sprawdzamy to kurwa, jak wjebali i tak dwie gry. O, tu jest Lotus, Lotus, 2-1 wjebali na czarnych gadków Julian z Anonymousem, na Kamilosa jakiegoś. Ile ma Kamilos? Okej. Czyli 1900, tak? Rozumiemy się? Wpierdolił dwie gry na Silvera jeden, tak? A drugi? Aha, na ziomka, który zagrał jedną grę. Tą grę, jedną grę zagrał i na tych ziomków wpierdolił 1900. Okej. Jaki jest to najgorszy guess? O, okej, ciekawe. <laughs> Okej. Ty, a może oni skryptują? No co to jest kurwa, ty za guess? Kamilos, ty, Kamilos, ej. Ty to może znaleźliśmy tutaj skrypterów bardziej, no bo tu widzę, że to jest logiczniejszy guess i to są lepsze guessy od tego gówna, no. Jak można Amfogastę dać na tym? No dobra, to losowo se kliknął. No ale to nie skryptują, więc brawo Lotus, możecie grać dalej, mam wyjebane, że sobie przyskrypciłeś. Kto nie przyskrypcił se kurwa kiedyś do 1900, niech pierwszy rzuci kamień, nie? Co tam u was na czacie, mordki? Będzie w tym tygodniu live z pierwszej ligi? No nie, nikt nie przyszedł kurwa na live z pierwszej ligi, więc nie będzie, no. I co, no i możecie ten? No ja rozumiem, że to dziewczyna, kurwa, ale no nie musisz się wstydzić, masterek, ty. Zagadaj do niej. Ona nie gryzie chyba. O kurwa, ale śmieszny blur. No oczywiście UK, nie? Ewentualnie Francja, ale okay. Jersey, Jersey, uuu, niezłe, niezłe. No i było Jersey. O, ładny gest, trzeba było o tym pomyśleć. I bardzo logiczny jest. Dobra, BC, kurwa? Nie, czy to Europa? Nie, to jest BC chyba. Jakieś takie w miarę północniejsze. Uuu, Alaska. Mam fireweedy, takie czerwone tutaj kwiatki po bokach drogi, które właśnie szuka fireweedów, bo one bardzo często oznaczają Alaskę, a jednak w tej Kanadzie BC bardziej południowej to aż tak nie pasuje to. Na kogo obstawiasz, że wygra w tym meczu? W teorii Tomek 5 i Filip mają lepsze piki. Uuu, Masterek w Anchorage. Bardzo ładny gest i to jest gra. 1-0. Byli mniejszymi tutaj, powiedzmy, faworytami. Pierwszy mecz wygrali, ale to jest BO2, więc mają szansę jeszcze na remis. Drużyna DHL. Jakieś południe Botswany, tak? Gaborone jakiś. Eswatini? Kurwa, dał nie, ty, Masterek. Będzie inwestygowany niedługo Masterek, bo jego gesty są kurwa niezłe. Okej, uuu, ładny gest, ładny gest. Okej, Bali Instasend. Czy my widzimy tutaj... Wygląda jak Bali. Nie wiem, czy widzimy dachy z Bali typowe, albo słupy typowe z Bali, a to jest Instasend Bali, ale wygląda jak Bali, no ale nie dziwiłbym się, jakby to Java była albo Lombok. I była Bali, double commit. Bardzo ładny gest. Uuu, Argentyna? Podoba mi się może też jakieś regiony takie płaskie, które widuje się czasami tutaj przy San Juanie, ale właśnie gdzie były te płaskie regiony? Może gdzieś tutaj jakoś. Gdzieś tutaj może. Zobaczymy, bo tu może się wszystko wydarzy, bo to jest commit Buenos Aires północ. Bardziej mi się podoba commit Buenos Aires, ale to równie dobrze może być ta północ. I to było dokładnie tam, gdzie mówiłem. Te płaskie regiony przez San Juan La Rioja. Jestem kurwa najlepszy. Powinienem grać na tym turnieju. A, gram na tym turnieju. No to w sumie git, że gram na tym turnieju. Okej, południe Argentyny i będą szukać tego jeziorka. To jest bardzo ważne, żeby znaleźć to jeziorko, bo to może decydować o tym, która drużyna wygra ten pojedynek, nie? Póki co jest 1-0, ale jest bardzo blisko remisu. I to też bardzo mi się podoba, że ten remis jest możliwością, że jeżeli drużyny będą grały obydwie na podobnym mniej więcej poziomie, no to remis coś zasługuje i w playoffach to się okaże, gdzie tam już nie będzie możliwości tego, żeby był jakiś remis, nie? Te 8 najlepszych drużyn z Ekstraklasy awansuje do playoffów i tam już tak naprawdę będzie prawdziwa rozgrywka. A to było w ogóle Chile, też myślałem, że to może być za borderem w Chile, ale wygrali to, mieli dobre jeziorko, ale równy pojedynek, ładnie obydwie drużyny grały. Właściwie ja nie wiedziałem, że Wodak jest aż tak dobry. Sprawdźmy Wodaka konto, bo ja sądzę, że on może być dobry, no. 1600? Tak, chyba to jest legitny gracz. Tak sobie grinduje. O, GeoChico, kurwa. Za każdym razem jak wchodzę do kogoś na profil, kto ma jakieś 1500, to zawsze pierwszy będzie GeoChico, kurwa. On ma, nie wiem, z 10k, 15k dueli. Ile ma dueli? 15k dueli. I on gra bez przerwy cały czas na tych streamach na TikToku i jest hardstackiem, kurwa, jakiegoś 1400, nie? To jest niesamowite. Co on tu dał? Okej, no dobra, on jest pierdolnięty, żeby tutaj dać, kurwa, Ontario, nie? Tak, co? Dobra, GeoChico, kurwa, może odpuścimy GeoChico, nie? No to oni grają tutaj, czyli drużyna, jak wy się, kurwa, nazywaliście? I w teorii Strefan z Adamsem, jeżeli żyją. <laughs> Jezu, zapis, ty. Chyba trochę się spóźniłeś. O, to jest chyba z pierwszego sezonu Polskiej Ligi geoguessr, kiedy Graf to jeszcze organizował, ale zobaczmy ten shot.
Chyba splitujemy Finlandia, Alaska to?
Pytałem Finlandia, Alaska to.
Chyba musimy, nie? Daj Finlandię.
Chyba musimy. To mówi Kogut.
Czy to coś jeszcze może być?
Daję Quebec jakiś.
Nie, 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 to nie jest, dobra, to ja zmieniam.
Daję Quebec jakiś.
Kurwa, no.
No nie, no debilu, no to była Free Alaska!
Ale na chuj dałeś, ale tak na chuj dałeś.
Na chuj ty zmieniasz?
Dobra, ocena. Kto bardziej strollował? Filip czy Kogut? Jak sądzicie? Moim zdaniem zjebał bardziej Kogut, bo Filip ładnie trzymał tego gesa, kolował, żeby pójść Alaskę i ta Finlandia w końcu nie była, no i była troszeczkę mniej chyba, chociaż no miała na pewno więcej sensu niż Quebec, no to na pewno, kurwa. No tylko to był taki panic switch straszny, bo powiedzmy pójście w Quebecu nie oznacza to, że kurwa skawerowaliśmy Alaskę, no. No bo to tak w głowie Kogutsa wyglądało, dobra, Stany są skawerowane, to skawerujmy jeszcze Finlandię, ale no jednak ta Alaska była najbardziej prawdopodobna i obydwóch myślało najbardziej to jest Alaska, więc moim zdaniem większa wina stoi tutaj po stronie Kogutsa. Zgadzasz się z tym, Koguc? <laughs> Ostatnie chwile przed banem z Ekstraklasy, tak? I tego ziomka zbanowali za skryptowanie z Ekstraklasy, tak? Tego ziomka. Jakieś działanie mafii geoguesserowej, że zbanowali go, kurwa. No ale spoko, no jeżeli to wystarczy na bana z Ekstraklasy, no to spoko. Wyjebali go za to, że był za dobry.
Moment przed tragedią.
Moment przed tragedią, ty. Za tego gesa go wyjebali, kurwa, z Ekstraklasy. Wali.
Ty jesteś jeszcze większym zjebem, że zmieniasz z Alaski na Free Alasce.
Ale było auto z...
Ty jesteś jeszcze większym zjebem, że zbijesz z Alaski.
Ja pierdolę.
O, dzięki za subika, Konewcia. Jakiś muszę mieć movement, który byłby, powiedzmy, na suba, nie? Ja wiem, kurwa. Zerwany plaster dla ciebie. Tragedia.
O Boże.
Jeden zerwany plasterek dla ciebie.
Wielki upadek.
I do tego jeszcze 4 małe bumki. Bum. Bum.
Co kurwa?
Bum. Bum. Czyli Adam Strefan versus Ades i kumpel Adesa. Dalej nie wiem, kto to jest.
Jest nieznany, jest nieznany.
Nikt go dosłownie nie zna.
Czyli pewnie skryptuje.
Czemu Mikrzymbix ma mikro w kiblu? <laughs> Jesteś w stanie poprawić to mikro?
Kurwa, no jak?
No w sensie nie jest tragicznie, ja cię słyszę, tylko masz po prostu chujową jakość, nie?
O, a teraz?
Teraz masz ten jakby pod nagrywki, nie?
No. No, bo wcześniej jakiś tam chujowy.
Oj, oj, co, ej, co to było, co to było? Kurwa, ty, jakieś demony. Kurwa, egzorcyzm muszę na tobie przeprowadzić, co to było? Nie rób tak więcej, proszę. Generalnie polecam wpłacać na prize poola. Połowa z tego, co tutaj będzie, to pójdzie do zawodników naszych.
A druga połowa?
No do mnie, kurwa. To chyba obvious, nie? To jest supy z Tajwanu? Czy nie, z Filipin?
No, z Filipin, ta.
Z Filipin chyba, nie wygląda jak a Kolumbia, he?
Filipiny, Meksyk. Kurwa, Kolumbia.
Dobra, patrzę, co Adam zdaje.
No.
No, Filipiny. Filipiny, tak, sup z Filipin, bo tu odjebało, ale to mogą być duże punkty, jak oni tu pójdą. No, poltopy zupełnie nie z Kolumbii i to może być gra teraz, jeżeli nie zmienią. No chyba nie zmieni i chyba już wygrali Adams, tak.
I to chyba będzie gra.
Są to Filipiny oczywiście. Portugalia? Północniejsza trochę? Albo środkowa. Sądziłem, że po prostu hedge w Coimbrę. Mi się wydaje, że przez to ile jest eukaliptusów i to tak jak wygląda ta runda, to jest Portugalia.
No.
Ale to też ma sens, chociaż te eukaliptusy raczej byśmy spotykali, bym powiedział mniej więcej do tego obszaru, tutaj może mniej, ale może by było. A.
A. Gwatemala, nie, Meksyk. Idziemy.
Mi się wydaje, że Ades lepiej grał ostatnio, jakoś tak blisko było w miarę, nie?
Już nie skryptuję.
Co to droga? Północ Norwegii, o, ma to sens, ale tutaj widziałem, że oni są kurwa w WC, więc ja pierdolę, jest wysoko. No, północ Norwegii, północ Szwecji ewentualnie.
Dwie rundy?
No, czy będą zwrądowani?
Oj, chyba tak.
Oj, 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 oj.
No i fajnie, no i fajnie.
Szambonurek! Szambonurek! Co jest? Komentujesz, mordzia.
Dobra, to na razie.
Aha.
No poczekaj, Discorda nie mogę znaleźć.
Jakie na razie?
Trochę minus aurę zrobiłem, bo chciałem wyjść, ale nie mogę Discorda znaleźć. O.
Ej, prosimy Szambonurek, napiszcie, prosimy Szambonurka, żeby wbił, prosimy. <laughs> Proszę o dyskwalifikację użytkownika Calm Minds za niemyślenie, ale to on sam siebie pingnął. Zbierać szamba, kurwa. Downie, ty masz komentować, a nie wbijać, kurwa, do tego. Ty wypierdalasz, tak, ty wypierdalasz, tak, ty wypierdalasz. Ta info z ostatniej chwili od Adesa DM. Vibe jest useless. Okej, bana masz, bana masz. Vibe jest wszystkim w tej grze, pamiętaj, wszystkim w tej grze. Mam 11 lat, dużo się od ciebie nauczyłem. Gratki, gratki, brachu. Troszeczkę odszedłem od tych poradników jednak i stwierdziłem, że dla wspierających będę bardziej te poradniki wrzucać. Stwierdziłem, że ten kanał stał się od pewnego momentu strasznym miszmaszem. Tutaj nagrywam, jak wygląda coaching, a tutaj odpierdalam jakiś syf z grafem, jakieś też losowe skróty z live'ów i tak dalej. Dlatego stwierdziłem, że więcej rzeczy będzie dla wspierających. Jeżeli ktoś chce naprawdę bardzo dużo kontentu, bardzo dużo meczy ekstraklasy, dużo poradników, jakichś coachingów, takich premium kontentu za jedynie 20 zł na miesiąc, no to bardzo polecam, no bo serio to jest jeden z bardziej opłacalnych dealów w wspieraniu na YouTubie, nie? No wiadomo, coachingi najwięcej dają zdecydowanie, bo to jestem w stanie tak kompletnie spersonalizować pod siebie, pod twoje potrzeby. To z GeoHubem. Po co dzwonisz downie? Ile można na mecz czekać? Jak ty meczu nie umiesz zacząć, to sobie ogarnij inny mecz. Przecież go nie ma, kurwa. A, bo jest mutowany. Co on do mnie pisze?
No mój teammate quitnął, nie? Nie ma go już.
No bo po co dzwonisz downie? Ile można na mecz czekać? Przecież go nie było, kurwa, to zadzwoniłem. Mordko, mordko, mordko.
Weź, bo ja zaraz z konewką będę grał, jak tak dalej pójdzie.
Nie, nie pozwalaj sobie. Oj, nie graj z konewką, nie? Bo coachowałem go wczoraj, kurwa, no nie było kolorowo. Dobra, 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 kurwa, GeoHub. Dzwonię do niego, wyjaśnij mu parę spraw. Downie.
Co ty chcesz ode mnie?
Jesteś bezrobotnym celem, który nie ma co robić w życiu.
A ty też jesteś bezrobotny. Śpisz do 19 downie, no.
No wiem.
No i jak ci masz czelność mnie wyzywać od bezrobotnego, jak ty sam jesteś bezrobotny?
Dobra. Ja po prostu nie wyzywam cię, tylko stwierdzam fakt. Ja jestem bardziej bezrobotny od siebie, tak?
No.
Ustalimy to. Wiemy?
No, no.
Tak, wiemy. Ale to nie, ale to czemu zgrywamy robotnego i nie jesteśmy w stanie czekać, kurwa, w jakimś party przez 3 minuty?
No, no, wiemy, wiemy.
Wracaj do tego party i od razu zagramy. Miałem i...
Bo już czekałem 2 godziny, rozumiesz?
Nie czekałeś 2 godzin!
2 godziny czekałem.
Minutę czekałeś w lobby, a wcześniej, kurwa, jak cię wołałem, to czekałem na ciebie 5 minut, więc to jest fair.
Ale 2 minuty 2 godziny na stream czekałem, rozumiesz? Ty jesteś upośledzony, czy udajesz upośledzonego?
No czekałeś, no ale co to zmienia, no? Spałem.
No, no, a ja może miałem drzemkę zaplanowaną na 20, bo jestem zmęczony po mojej pseudo pracy, no.
No dobra, no ale ty nie robisz. Żadnych rzeczy nie robisz w życiu, no. No ale nie śpię dużo, no. Ja spałem dzisiaj od 11 do 18, no.
No ale to czemu obiecujesz widzom stream o 17? Nie rozumiem tego. Wytłumacz to wszystkim widzom, no.
Wyjaśnię, jaki jest angle generalnie. Powiększę kamerkę, żeby wam wyjaśnić angle, bo to jest ważny angle. Jaki jest angle spania? Jest coś takiego, że jak ma się duże problemy ze spaniem, nie jest się w stanie, powiedzmy, iść spać o tej godzinie, której się tak chce i zegar jest tak kompletnie rozregulowany. Dlatego idziesz spać po prostu, kiedy się zetnie, tak kompletnie. Ściąć cię może tak naprawdę równie dobrze od godziny jakiejś 9 do godziny 14. Aż tak bardzo nie jesteś w stanie tego skontrolować. To zależy od narkotyków, które wziąłeś dzień wcześniej. Głównie, więc nie spodziewałem się akurat tego, bo to jest ciężko ogarnąć, jaki jest angle. Czy jest angle na spanie 3 godzin, czy jest angle na spanie 8 godzin, 7 godzin, to jest wszystko zależne. Jedyny raz, co się zmusiłem, to kurwa jak grafa już miałem umówionego na 17 i tak się spóźniłem pół godziny, ale kurwa to była tragedia, tragedia wtedy była.
<laughs>
Ej, bo mi mama każe kończyć.
O kurwa, dobra, to zaczynamy. Okej. Skąd ta koszulka? To jest koszulka, oficjalna koszulka treningowa klubu Dynamo Drezno z trzeciej Bundesligi. I właśnie kiedy kupowaliśmy to z tatą, my coverage to, że w której lidze wiadomo jest, jak mniej więcej idzie Dynamo Dreźnie akurat. No i sam oni w trzeciej Bundeslidze byli na tamten moment, to tam 2 lata temu czy 3 lata temu było. No i mój tata chciał przyszpącić trochę, wiadomo, żartowniś i mówił tak, in what league is Dynamo Drezno currently? On mówi, third Bundesliga, third Bundesliga. A tata mówi, uuu, oj, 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 oj. To niezły był rage bait na ziomka akurat. I było widać, że troszeczkę jednak go zabolało, ale zaboli tutaj drużynę czerwoną ten gest, bo oni prawie na tym wygrywają, bo to był Vancouver Island. Okej, Argentyna, raczej taka środkowa kinda. Na pewno jakieś takie regiony, gdzie jest więcej pól uprawnych, czyli tutaj, co ty dajesz, Downie, co? Dobra. Geohub jest upośledzony. 1-0 dla Mitnich, Szymbix i Geohuby no tragicznie zagrali. O, wygrali, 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 brawo. Wygrali Mitni z Szymbiksem 2-0, bo to jakiś mecz był GoGuessrowy, ale tam.
Dobra, ten down nic nie potrafi kolować.
Co? Co się stało? No bo nie wiem, co się działo na meczu. Streścisz? Bo nikt nie wie, nikt nie oglądał.
No nie wiem, no ja zoomowałem na takie miejscowości jak C, jak Kok, jak Kutas, nie wiem, czy ktoś to widział.
No, nikt tego nie oglądał, nikt tego nie <laughs> oglądał, gadaliśmy o BP, wiesz?
No to fantastycznie, ty. Jakim BP, kuźwa, ty?
No Black Pill, no Black Pill, no.
Chłop, co rozmawia o British Petroleum.
<laughs>
Dobra, Szymbix, po co ty tu jesteś? Ty się nie nadajesz do niczego.
Ej, mordko.
Słabo grałeś, Szymbix akurat.
Za duży delay na streamie dałeś.
Za duży, za duży, nie dało się.
Weź to next time zmień.
Dobra, spoko, ale 2-0 wjebaliście, kto by się spodziewał. Misiu Patyś do mnie dzwoni. Misiu Patyś na komentatorkę. Siema, Misiu. Chcesz komentować?
No mogę.
Dobra, fajnie, super bracie. Patrz, jaki jest mecz. Jest mecz swangambit i Mikołaj versus Mimi Masterek. Co sądzisz, kto wygra w tym pojedynku?
Powinni wygrać czerwony.
Ja nie wiem.
Czerwoni, nie? Bo Mikołaj swangambit bardzo mocni zawodnicy, nie?
No powinny.
Wicemistrz Polski i były mistrz Polski, no. Ale zobaczymy, jak to będzie. No i co sądzisz, misiu?
Ja sądzę, że to jest Goiás i nie wiem.
Goiás. Ma to sens. Ja bym pomyślał São Paulo, nie? Też ma sens.
Nie wiem.
Bo jednak widzę dużo upraw, nie, misiu? I takie autostrady przedzielone, to mi mówi bardziej São Paulo, ale Goiás też jak najbardziej ma sens. Co tam u ciebie, misiu? Jak w szkółce? Okej. Ty ferie teraz masz? Halo. Okej, nie dowiemy się.
Jestem już.
Dobra, spoko, spoko. Uuu, co sądzimy o tej rundzie?
Aha, to jest
Francja na pierwszy rzut oka? Uuu, Stany z Gen dwójką? To jest generacja druga, nie? Czy trzecia? Bo nie widzę aż tak. Która generacja?
trzecia.
Trzecia chyba faktycznie, no. I mówią, to jest Stany, okej, ma to sens. Może i masz rację. I gdzie byś w tych Stanach szedł? Tak jak tutaj zawodnicy mniej więcej?
No i bardziej Montana, Waszyngton, Oregon.
Montana, Waszyngton. O, a widzisz, tutaj w Maine idzie Vermont, nie? Masterek. To jest ciekawe.
Nie ma to sensu.
Nie ma to sensu. U, tu BC, okej.
Nie ma to sensu.
To chyba trochę ma sensu, ale jednak podoba mi się bardziej Waszyngton. Uuu, ale ładny gest od Mikołaja. On znał mniej więcej tutaj te parki narodowe.
Tapujemy, tapujemy.
<laughs> Tapujemy, tapujemy, tak. W ogóle myślałem, żeby robić jakieś te podcasty mniej więcej w GeoGuessrze, że sobie mamy jakieś party i gadamy w tle.
Nie, lepsze duele, lepsze duele.
Tylko misiu, ale nie wiem, czy ty byłbyś w stanie filozofować. Jesteś dobry w filozofii, misiu?
A co to jest?
No, filozofia to jest tak jakby sztuka myślenia o życiu po prostu.
A co to jest sztuka o myśleniu o życiu?
No, że myślisz o życiu, nie? Myślisz o życiu czasami?
A dobra, tak. Nie wiem.
I co myślisz o tym życiu?
No chyba tak.
Fajnie ci się żyje?
Chyba tak, nie wiem.
No dobra, no ty jesteś jeszcze młody, no to jak najbardziej, to jeszcze się w takim wieku nie myśli aż tak na takie sprawy.
Trudne sprawy.
<laughs> Tak, jasne, misiu. Właśnie odpowiadałem Spektralowi, że myślę, że w takim formacie właśnie jakieś party.
Albo tym duelem misiem.
Tak, Team Duel z misiem też, ale no mówimy coś innego, że taki format, gdzie faktycznie bardziej gadamy o życiu, nie? Coś takiego. Też chciałem zrobić
Taki format na przykład jak z tym duelem misiem.
Team Duel z misiem, to jest fajny format, tak? No możemy zrobić, możemy nagrać, tak.
I jest 1v1 misiem.
Jeden fajny z misiem, tak? Też ci się podoba. Zielono Turcja, ale wydaje mi się, że Adana jakieś, coś takiego?
Okej, Turcja to jest. Turcja taka nawet zielona.
O tym sądziłeś? Antalya na przykład?
Coś nie, bandana mi się będzie podobała.
Okej. No ja bym szedł Antalię szczerze, ale zobaczymy.
Tapujemy, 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 ja tapuję, ja nadal tapuję.
Dalej tapujesz? No to tapujemy, no to tapujemy, no.
Tapujemy,
Słyszeliście misia.
tapujemy, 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 tapujemy.
Misio się wypowiedział. Ten misio to twój brat, mój kuzyn? Ani ten, ani ten. No to jest taki ziomeczek, który się wbił do community, nagrywa sobie na YouTubie, możecie sprawdzić jego kanał. Jest to tak naprawdę spoko mordeczka, która stara się improwować GeoGuessera, jak na jego wiek, no naprawdę bardzo dobrze gra. No i są tu Antalie i mniej więcej podobne gesy, jak tutaj sądziłem przy Aydynie.
I dobrze komentuję.
Tak, i bardzo dobrze komentuje, jak słyszycie. Uuu, a to północ! O, co nie spodziewałem się, że to będzie Izmit. No, mi się odkuwa. Dobra, mamy supy takie z Węgier slash Rumunii. Powiedziałbym, że co byś powiedział bardziej Rumunia, nie? Tak górzyście, nie?
O, Rumuna.
Takie chatki i jednak zachód Rumunii, bo mamy dachówki na dachach, nie?
Rumuna, to.
Bardziej na zachodzie to widujemy.
No dachówki mamy.
Na przykład jak się zaprzyjaźnić lub żeby ta osoba cię polubiła. No właśnie nie możesz tak przychodzić do jakiejś osoby z myślą o tym, że ma cię polubić.
Tapujemy, tapujemy.
Ona ma cię po prostu polubić za to, jaki jesteś, nie? Masz być po prostu szczery ze sobą.
Tapujemy, Tapujemy, tapujemy.
I po prostu szukać.
Ja się tapuję.
Generalnie będziecie mogli sobie sami pomagać, bo jednak też trzeba pamiętać, że przyjaźń jest troszeczkę taką wymianą biznesową. Można tak trochę to jednak uznać, że jeżeli ty oferujesz jakieś value drugiej osobie, na przykład przynajmniej kurwa no, nie przerywaj mi!
A kiedy kolejna? Kiedy?
Sorry, myślę, że on się nakrzyczałem, ale kurwa wkurwił mnie, no ja pierdolę, ile ten dzieciak może. No i poszedł se. No dobra, no ale kurwa, ile można, tapujemy. Dobra, sorry, sorry misiu, przepraszam misiu. Oficjalnie przepraszam misia, no. Misiu, przepraszam, Najdżer, sorry. Przepraszam misiu, ale przerywałeś mi tu bardzo, bardzo przerywałeś.
Ale ja chciałem ci zasięgi robić.
Bo ja się próbowałem skupić, wiesz, ale przepraszam, to moja wina, nie powinienem tak na ciebie nakrzyczeć.
Ale ja zachęcałem, żeby tapowali.
Jak mówię na jakiś temat, tak wiem, odpowiadam i tak się skupiam, no to bardzo to irytuje, nie? Jak ktoś tak mówi, ale moja wina, moja wina.
No bo tak na TikToku gadają.
Już nie będę, już nie będę. No mówią, mówią, ale ja nie mam streama na TikToku, wiesz, więc tak to ten, nie trzeba tak mówić. No to co mamy tutaj?
No ale
Kolumbię. Nie musisz się tłumaczyć, to moja wina, nie musisz się tłumaczyć.
muszę.
Musisz? No to wytłumacz się.
Tu się serduszka na YouTube się da tapować, jak coś. Tu też się da tapować. Ja nadal tapuję.
No to tapuj, no to tapujemy. Misiu chce, żebyście tapowali, no to tapujcie.
A ile jest tak około zarabiasz zatapowane?
Nic nie zarabiam za tapowanie, nic to nie daje.
No to czemu ja tapuję?
No to nie tapuj, no.
Dobra, jednak nie tapujemy, nie tapujemy, nie tapujemy, nie tapujemy.
Nie, nie tapujemy, <laughs> nie, nie tapujemy. Mamy Meksyk, nie?
Dobra.
Mamy Meksyk. I dosyć wyrównany pojedynek, jak na to, że Mikołaj gra na Mimi. Okej, i bardzo blisko był Gambit.
Ale Gambit, Gambit! I to jest gra!
I to jest gra!
To jest gra!
To jest gra!
To jest gra!
Brawa dla Gambita.
Coś jaka!
Co jest? Co jest?
Brawa!
Co się stało? To jest gra.
Niesamowity swangambit! Uj, Tapa się dał na tym. Niesamowite.
Tapował, stapował w ciapas, tapujemy w ciapas.
Coś niesamowitego. Ale tu się naprawdę.
Ciapas, ciapas, naprawdę, no.
Co za emocje.
Były emocje przeogromne.
Co za emocje. Co za emocje.
Zgadzam się, misiu.
To jest ta liga.
Jezus. Jezus, to było piękne.
Taka, nie.
Nie, no tak, o Jezus.
Ale.
Ta liga, Jezus.
A już koniec będzie.
Co? Teraz nie, nie ma końca jeszcze.
A kiedy koniec? A kiedy będzie koniec?
Nie wiem. Całej ligi? No to kurde, w marcu, w kwietniu.
No. To styczeń, luty, marzec.
No.
No jeszcze długo, dobra. No i zaczynamy pierwszy pojedynek.
Mhm.
Drugi, nasz drugi, i to był fail podobny, ale to jest.
Ej, Szymik się pyta, żebym się ciebie spytał, bo on ci wysłał jakieś dwie dziewczyny. Co o nich sądzisz? Wiesz, o co chodzi?
Ja nawet, ja no to jak, kiedy?
No, chyba na Discordzie na to wychodzi.
Ale ja mam za dużo wiadomości, ja nie wiem. Jeszcze raz coś napisać.
No jakieś dziewczyny. To prześlij mi Szymbix i ja mu prześlę.
Dobra, dobra, nie. Ja takie jakieś linki, ja tu nie chodzę.
Nie lubisz dziewczyn? Nie lubisz dziewczyn?
Linków to ja tu nie chodzę. Jakichś linków, bo no, zaraz mi to wyskoczy.
O, jaki link? Ej, jaki link to wysłałeś, Szymbix, ty?
Zaraz mi wyskoczy tu zaraz.
Ty, jakie linki? Ej, jak się nazywa ten link? Możesz powiedzieć? Jak się zaczyna ten link?
Nie wiem.
Jak nie wiesz?
No normalne.
No ale nazwa tam.
No normalne.
No normalne? No ale nazwa tej strony z linkiem.
No normalne.
No jak normalne? A czym ty mówisz? <laughs> Okej, Szymix mi wysłał. Ja też nie wiem, co on wysłał. On jest jakiś zdałniony.
No normalne.
No wiem, dziwne, dziwne coś wysłał. Nie wiem, o co mu chodzi.
Dobra, blokuję go. Blokuję go.
<laughs>
Nie, nie będzie mi tu. Zapraszamy na coaching misia.
Mi się ma coachingi? A mnie skoaczujesz?
Od godziny złotówka.
Złotówka za godzinę. O kurde, fajne.
Ale to jest niska ceny, tak jest.
Okej.
I moje wiadomości PvP i się ustalamy i za godzinę złotówka.
Okej.
Dobra, ale a pamiętasz ten film i ten taki, co ja musiałem ci tłumaczyć, a ty na ślepo.
No pamiętam, pamiętam. I co z tym filmem?
No i Adek już miał ten film, Adek.
No nie, nie będzie filmu, no nie. <laughs> Ja bejtowałem cię, wiesz? Nie będzie Adka na tym filmie. Ty zrobiłeś tak wystarczająco dużo kontentu, tak zajebiście ci poszło, że no nie będzie. Nie był potrzebny Adek.
No to wygrałem chyba, co nie?
No wygrałeś, wygrałeś, tak. Dobrze ci poszło.
A no to, a gdzie to pani dychy?
No nie ma 5 dych, no. Żartowałem, ty. Oszukałem cię na pieniądze, wiesz?
A, no to idę.
<laughs> Chciałem cię zachęcić do udziału. <laughs> No, mów żart.
Powiem żart, czekaj. Żart taki powiem.
No, mów.
Idzie na
No, idzie najdżer, gdzie?
<laughs> To jest takie śmieszne, że nie wytrzymam.
To... No, ale mów, mów. Idzie najdżer? <laughs> Gdzie idzie ten najdżer?
Po polu.
Po polu idzie, no.
Idzie na po polu i co on tam by mógł zrobić, jak wymyślę coś.
Okej. <laughs> To wymyśl coś.
<laughs>
Czekamy, czekamy na żart.
Czekaj, dla będzie żart. Idzie na po polu. Spotyka małpkę,
Spotyka małpkę, dobra. I co z tą małpką?
no, która się nazywa Misiu Patysiu.
I się nazywa mi się Patysie ta małpka, dobra.
I ta małpka jest taka mała.
No. Mała małpka jest, okej.
No i ta małpka skoczyła jemu na głowę.
No. Okej, skoczyła mi na głowę. Jest misiu Patyś małpka na mojej głowie, okej. I?
Tak? A potem na nogę.
A potem na nogę skoczyła, no i ty tak się skakała, ty.
I tak skakała. <laughs>
<laughs> Mocne, mocne. No i co potem?
A potem Simbik przyszedł. A potem Simbik przyszedł i mówi, że co ta małpka tak skacze?
I Szymik przyszedł i co zrobił? No. Co ta małpka tak skacze? On tak mówi.
A Najdżer mówi, bo tak chce.
No. No, no. Co tak się? Co? Co mi powiedziałeś? Co?
Bo sobie tak, bo miała taki kaprys.
Kaprys? Bo ma taki kaprys ta małpka, tak?
A, tak.
Okej. I to koniec żartu, tak? Czy jeszcze dalej?
Nie.
Nie? Okej, dobra, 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 dobra.
Nie, jeszcze.
Czyli Szymbik wie, że ta małpka ma taki kaprys, żeby skakać sobie, dobra. No.
Tak.
Dobra.
I potem ta małpka sobie uciekła, bo widziała Simbiksa, który wisiał jakieś dziwne linki.
Okej. Okej, uciekła, okej, rozumiem.
Uciekła.
O, okej.
No i to było takie... A potem panda przyszła.
I panda patrzy, o, małpka, małpka.
Uuu, panda, dobra. Małpka, małpka jednak przyszła.
A ta małpka mówi juch, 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 juch.
Małpka, okej.
Ta małpka tak robi.
Juch, juch.
Juch, juch, juch.
Okej, tak robi małpka. Juch, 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 okej.
O moje.
Tak robi małpka.
A panda robi a, a, a.
A. I kto tak, to robi a? Panda?
No.
Panda robi a, a małpka robi juch, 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 juch. Okej, dobra. I co dalej?
No i potem, a potem przychodzi uczony Mimi.
Mimi przychodzi, dobra. O, wygrali, wygrali, 2-0. Ale okej, opowiadaj dalej.
I
I?
mówi,
No? Co mówi? A kto w końcu przyszedł, bo zapomniałem teraz.
to był ten dziad. I właśnie <laughs> Mimi przyszła.
Kto by to zjadł? Co? Co? Kto, a co zjadł? Mimi przyszła i się pyta, kto by to zjadł.
Nie.
Nie?
<laughs>
<laughs> Nie?
Pita się Najdżera, co byś jadł?
No? Co bym zjadł? Okej, dobra, mnie pyta, no.
Nie, nie, nie.
To kogo pyta?
A ten mówi krokodyla.
Krokodyla, okej, okej. Krokodyla zjadł.
A Mimi mówi, krokodyl, ciężko go dostać.
No? Ciężko dostać krokodyla, rozumiem, no.
<laughs> I to fajne.
Okej, no ciężko. Okej.
No, to jest fajne, nie?
Ej, dobry żart był, ej, dojebany. Ej, sorry, sorry za język, ale naprawdę świetny był ten żart, podobał mi się bardzo, misiu.
Ale jeszcze jeden mam, poczekaj.
Oj nie, może się obędzie bez tego drugiego, może już wystarczy.
Jeszcze jeden. Nie, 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 właśnie.
Nie no, może wystarczy, może.
Japoń pasi, Japoń pasi, Japoń pasi.
Dobra, dobra, ale szybki teraz, tak?
Jezu, nie, no bo aż ci naprawdę.
Taki szybszy trochę ten żart, szybszy.
Dobra, czekaj.
No, no.
Czekaj, czekaj.
No czekam, czekam.
A Najdżer, ile masz palców?
Ile mam palców? U rąk 10, u stóp 10, czyli mam 20 łącznie.
A ile masz palców? Ręce i nodze.
No na jednej ręce mam 5, no na jednej nodze mam 5, no a na obu rękach mam 10, na obu nogach mam 10.
Masz 5. A 5 dodać 5 to ile?
10.
Dobrze.
No.
A 10 plus 5?
10 plus 5, no to jest 15.
A 10 plus 19?
Ile? 10 plus 11?
Tak.
No to to jest 21.
A 10 razy 19?
10 razy 19, no to to jest 190.
A 19 razy 35?
19 razy 35 nie będę tego liczył. No, no nie, no czekaj, nie, czekaj, czekaj, ile to będzie?
To nie wiem.
600, 700 minus 35, no to to jest 600, cicho, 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 liczę, cicho, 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 665.
A 51
No, no, 665, no.
A 51 dodać 16?
51 dodać 16, 6, 7, tak?
6, 7, 6, 7.
I to był ten żart.
Tak.
<laughs> Mocne, mocne, mocne. Dobra, ale dziękuję ci bardzo za tę komentatorkę. Moim zdaniem była świetna, bardzo fajna komentatorka. No, no, pa.
Latam, papa.
Pa, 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 pa.
No, pa.
Cześć, misiu. Weź go z tego VC. Kurwa, downie. Jeżeli nam się nie podoba ten content, kurwa, taki peak content, no to jak mamy rosnąć jako kurwa community geoguessrowe? Ty chcesz oglądać ten mecz jebany, kurwa? Ja mam mówić, no idą tutaj wszyscy to samo, bo grali w tą grę 10 lat, no i po prostu tak tam wygląda.
Kolejka kolejna. Zapraszamy na tydzień, zapraszamy na kolejną kolejkę.
Tak.
To tam będzie się jeszcze bardziej działo. I zapraszamy, zapraszamy, żeby, no bo dzisiaj zasięgi słabe, słabe, 19 osób to słabo, ale proponuję, bo mają grube dzieci się działy.